Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy... Wpadłem na taki pomysł, że możemy zrobić to versus to, więc sobie wszedłem tutaj w laptopie na samequizy.pl albo com, <laughs> nie wiem. Ale dzisiaj będziemy generalnie właśnie robili taki quiz sobie i mamy właśnie to czy to, będziemy za chwilę to robili. Nie ukrywam, że inspirację wziąłem od Tromby, więc tam link macie do niego w opisie tam do kanału. W sensie, no i tak znacie, i tak pewnie subskrybujecie, ale macie link w razie W, żeby tam żadnych tutaj, żeby nie było tutaj, że ja kradnę pomysły. Bo ja wiem, ja tutaj się inspiruję, tylko ja nagrałem taki pomysł, bo tak. Wczoraj <laughs> pojawiła się na kanale piosenka, więc możecie wbić na piosenkę, jeżeli jeszcze nie widzieliście. A ja was już zapraszam do oglądania i będziemy robili same quizy. I tutaj generalnie znalazłem znalazłem tutaj 30 pytań to versus to, więc link też do tego quizu znajdziecie w opisie. <coughs> Więc myślę, że możemy już zaczynać. Dobra, pytanie numer 1 to jest przyszłość czy przeszłość? O Boże, czkawkę mam. Tylko nie to. Przyszłość czy przeszłość mi się wyda... Boże, przyszłość jest chyba ważniejsza. I na przyszłość zagłosowało 77% osób. Tutaj chyba piszę, ile osób, jaki procent zagłosowało. Rodzina czy życie? Rodzina jest najważniejsza. 69% zagłosowało na rodzinę. Czkawka, tylko nie to. Moda czy miłość? Oczywiście, że miłość w ogóle. To jest takie beznadziejne, nie? No i na miłość zagłosowało aż 88% osób. Przyjaźń czy samotność na zawsze? Tu bardziej bym dał takie pytanie, że na przykład... Boże, przepraszam za czkawkę. Że mieć prawdziwych przyjaciół i być biednym, albo mieć fałszywych przyjaciół i być bogatym. Takie coś bym tutaj dał, bo tutaj przyjaźń oczywiście, no to przecież to jest łatwe, 94% zagłosowało. Jeden prawdziwy przyjaciel czy wiele fałszywych przyjaciół? Myślę, że jeden prawdziwy przyjaciel jest dużo lepszy i tutaj aż 96% zagłosowało. I głosów jest ponad 6000, więc sporo.
Sława czy rodzina? Oni chyba wiedzieli, że jakiś youtuber będzie to nagrał, ale dla mnie jest rodzina ważniejsza niż sława. I tu 84% osób. Też gdyby nie sława, to sława zawsze daje bogactwo, więc jakbym dał sławę, to trzeba jakoś tą rodzinę utrzymać, ale nie było napisane, czy jak się jest sławnym, to można mieć rodzinę, więc raczej to jest takie, że jesteś sławnym i nie masz rodziny i masz rodzinę, ale nie jesteś sławnym, coś takiego. Dziewczyna czy chłopak? No dla mnie tutaj dziewczyna, ponieważ ja tutaj jestem mężczyzną, więc ja daję dziewczynę. Dom czy hotel? Wszędzie dobrze, dobrze, ale w domu najlepiej. Dom. 88% zagłosowało na dom. Pupil czy multimedia? O Boże. Pupil. 70%, <laughs> ale mam czkawkę, przepraszam. Mama czy tata? Ja jestem mami synkiem. Przepraszam. Przepraszam, tato, jeżeli to oglądasz. Zawsze się bardziej tutaj mamę <laughs> pytałem, przepraszam. Nie umiem wybrać, ale no ja mamę częściej pytam YouTube czy Facebook. I ten quiz w ogóle był 5 lat temu robiony, a Facebook był wtedy bardzo modny, więc jestem ciekawy, ile procent zagłosuje tutaj na Facebooka, bo wtedy YouTube jeszcze nie był aż tak bardzo popularny. Ja daję tutaj zdecydowanie YouTube. No YouTube 88%, więc spoko. Koc czy kołdra? Wiecie co, chyba tutaj zależy mi się wydaje od pory roku, ponieważ jak jest lato, jest bardzo gorąco, to ja zdecydowanie wolę jakiś kocyk, ale jeżeli jest zima, to kołdrę. Ja lubię takie cienkie kołdry, więc ja daję kołdrę. 74% na kołdrę. O Boże. Basen czy jezioro? To jest ciężkie, nie? Bo zależy jakie jezioro. Jeżeli jest jakieś czyściutkie, fajne jezioro, to zdecydowanie jezioro jest lepsze moim zdaniem. Ale chyba jezioro jest... W Polsce są głównie takie brudniejsze jeziora, ale ja tutaj dam chyba jezioro. W jeziorze jest się lepiej kąpać. W jezioro zagłosowało 31% tylko. Nie, ja wolę jezioro, bo jest większe, można popływać kajakiem albo jakimś rowerkiem wodnym, a w basenie tego nie można. W basenie można na pontonie, a ponton też przecież można dać na jezioro. Ciepło czy zimno? Wolę, żeby mi było bardzo zimno niż bardzo gorąco. Zimno jest lepsze. 80% na ciepło, 20% na zimno. Dobro czy zło? No wiecie, no tutaj też zależy, ponieważ jakby zło było legalne, to każdy mógłby kraść i każdy mógłby być miliarderem, ale dobro to Dobro tutaj wygląda jak wygląda, ale no, damy dobro, damy dobro. Ja nie wiem czemu, ale ja zawsze w jakichś filmach, jakichś takich, nie wiem, jakichś takich filmach, gdzie jest zła postać, to ja bardzo lubię tą złą postać, nie wiem czemu. Ta zła postać to jest moja ulubiona, nie wiem, czy wy też tak macie. Kot czy pies? Przepraszam wszystkich psiarzy, ale kotki są takie słodkie. Przepraszam bardzo, 25% na kota zagłosowało. Kotki są słodziutkie. Przepraszam, no kotki, nie no, nie, to jest ciężkie, nie umiem wybrać. Pieski są słodziutkie, ten też. Chomik czy aligator? Co to w ogóle ma być? Ja nie lubię chomików. Nie lubię chomików, one są takie małe i mi się nie podobają chomiki. Montażystka miała chomika. I to był taki mini chomik. Montażystka miała takiego mini chomika. I jego nawet nie można było wziąć na rękę, a aligator jest fajny, ale tak bardziej do zoo. Nie do hodowli, ale tak bardziej do zoo. I 34% zagłosowało na aligatora. Quizy czy telewizor? Wtedy jeszcze się telewizor oglądało 5 lat temu, teraz już prawie nikt telewizora nie ogląda. Ja jak oglądam coś na telewizorze, to głównie właśnie Netflixa. Quizy czy... Ja telewizor chyba częściej oglądam już niż quizy robię. Ja rzadko, bardzo rzadko robię quizy. Komputer czy laptop? Wolałbym komputer, ale mam laptop. Laptop jest lepszy chyba. Nie, laptop jest fajny, bo można go wziąć na przykład w podróż gdzieś. Na przykład jak się jedzie, nie wiem, do Chorwacji, kurde, to można wziąć laptopa. A komputer to jest taki, że stoi w miejscu. Więc chyba laptop jest lepszy moim zdaniem. I tutaj jest tak w miarę wyrównane, ponieważ 56% zagłosowało na laptop. Tablet czy telefon? Zależy też do czego tutaj, ale raczej telefon. 92% na telefon. Tablet jest spoko, ale po prostu tablet jest do gier bardziej takich, albo do bardziej pracy. Telefon jest taki, żeby sobie przejrzeć Instagram, żeby jakieś zdjęcia, coś zrobić. A tablet jest taki bardziej do robienia jakichś takich różnych rzeczy. Nie wiem, na przykład zmontowania filmu. Montażystka głównie montuje właśnie moje filmy na... Boże, sorry za czkawkę. Na tablecie. Lalka czy miś? W ogóle taki story time, że ja się bardzo często bawiłem lalkami. Nie wiem czemu, ale ja lubiłem się bawić lalkami z dziewczynkami, ale chyba miś jest słodszy. Ja miałem kiedyś bardzo dużą kolekcję misiów w ogóle, więc daję misia i na misia zagłosowało aż 91% osób. Poduszka czy jasioczek? Nie wiem, czy wiecie, co to jest jasioczek, ale to jest taka mini poduszka na głowę i właśnie moja mama bez takiej poduszki nie przeżyje, mój dziadek też bez takiej poduszki nie przeżyje i moja babcia też nie przeżyje bez takiej poduszki. Więc daję poduszka, poduszka jest lepsza. Jasioczek jest do poduszki. 76% zagłosowało na poduszkę. Pchły czy kleszcze?
Pchły już chyba są lepsze. 65% na pchły. 24. pytanie. Szkoła czy zabawa? W szkole w sumie jest całkiem fajnie nawet ostatnio. Ale 85% na zabawę i ja też zagłosowałem właśnie na zabawę. Słodycze czy warzywa? Słodycze, widzowie, a jak to ma być inaczej? 68% na słodycze. O, tutaj jest ciekawe pytanie. Być kujonem i mieć wiele przyjaciół. Być kujonem i mieć wiele przyjaciół, czy być mądrym i nie mieć przyjaciół? Naciśnij 1 lub 2. Czekajcie, to jest całkiem ciekawe. Nie, chyba mieć wiele przyjaciół, widzę, bo jak się jest kujonem, to się ma dobre oceny i no. Tutaj 27 pytanie. Dostawać szóstki czy jedynki? Oczywiście, że szóstki, ponieważ gdy się dostajesz szóstki, to mama nie krzyczy. Nie, jest dobre świadectwo po prostu i do szkoły przyjmą czy coś takiego. Więc dostać zdecydowanie szóstki. 95, 90, przepraszam bardzo, 90% zagłosowało na szóstki. I to jest aż, przeliczając na osoby, to jest aż 4200 osób. Spodnie czy bluzka? Nie mam pojęcia, co to za pytanie, ale chyba ja wolę chodzić chyba w samej bluzce niż w... Nie, ja nie lubię bez koszulki chodzić, więc ja dam bluzkę. Ja mogę bez spodni chodzić, ale bluzką. I tutaj też jest wyrównane, ponieważ tutaj jest 48% właśnie na bluzkę. Góra czy dół? Zależy też do czego, ponieważ na przykład jak jest łóżko piętrowe, nie, to ja zawsze wolałem spać kiedyś na górze. Ale w pewnym momencie mi się to zmieniło i zdecydowanie bardziej wolałem spać na dole, ponieważ na dole można zrobić taką fajną fortecę, wiecie, taką. Tam jest ciemniej i tam słońce tak nie budzi, tam jest ciemniej i tam można się wyspać, więc... Boże, wolę górę zdecydowanie chyba, ponieważ... Górę. Nie, górę chyba jako piętro w bloku też nie. Bo czajcie mieszkać na górze i jest tak gorąco w bloku, ja wam współczuję, jeżeli mieszkacie w bloku. Ja mieszkam w domu na szczęście. Więc ja daję dół chyba. 31% na dół. Ale jeżeli chodzi o nie wiem, jakieś... Czy być jakimś dnem społecznym, czy być na górze, to wiadomo, nie? Ale nie wiem. Dziwne pytanie bardzo. Piwnica czy strych? Uuu, ciekawe. Dawniej miałem oba z tych rzeczy. Miałem piwnicę i strych kiedyś. Teraz mam już tylko piwnicę i tam Piwnica, jak nie wiecie, to to jest takie pomieszczenie na dole, takie pod domem i tam jest generalnie tak zawsze wilgotno i jest to ostatnie pytanie i ja tutaj dam strych chyba jest lepszy. 60% na strych. Coś tutaj wyszło, czy nie? Nie, nic nie wyszło, nic nie wyszło. Nie no, spoko, spoko, bardzo quiz. Bardzo fajny quiz, bardzo mi się podobał ten quiz. Naprawdę, naprawdę był ciekawy ten quiz. Więc jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie, łapeczki do góry. I no, i fajnie właśnie w ogóle, że taki film nagrałem, bo nie miałem na dzisiaj co nagrać, więc to by było na tyle, pa pa.